Cześć! Przyczyny powstawania osadów na miedzi. Utlenianie. Miedź naturalnie utlenia się w kontakcie z powietrzem, tworząc zielono-biała patynę. Jest to proces naturalny i nieszkodliwy, ale może wpływać na estetykę przedmiotu. Osady z wody. Twarda woda może pozostawiać na miedzi białe osady z kamienia. Osady z jedzenia, produkty spożywcze, takie jak sosy pomidorowe, mogą pozostawiać na miedzi czarne plamy. Osady z tłuszczu. Tłuszcz i olej mogą również tworzyć na miedzi czarne plamy. Skuteczne metody czyszczenia miedzi, domowe sposoby. Ocet i sol. Wymieszaj ocet z sola w równych proporcjach i nałóż paste na miedź. Pozostaw na piętnaście minut, a następnie spłucz woda. Cytryna i sol. Przetnij cytrynę na pół i posyp sola. Pocieraj miedź cytryna, a następnie spłucz woda. Soda oczyszczona. Wymieszaj soudi oczyszczona z woda, aby uzyskać paste. Nałóż paste na miedź i pozostaw na piętnaście minut, a następnie spłucz woda. Ketchup. Ketchup zawiera kwasy, które mogą pomóc w usunięciu osadów z miedzi. Nałóż ketchup na miedź i pozostaw na piętnaście minut, a następnie spłucz woda. Profesjonalne środki. Specjalne środki do czyszczenia miedzi. W sklepach dostępne S A specjalne środki do czyszczenia miedzi. Postępuj zgodnie z instrukcjami na opakowaniu. Politura do miedzi. Politura do miedzi może pomóc w usunięciu osadów i przywróceniu miedzi blasku. Dodatkowe wskazówki. Przed czyszczeniem miedzi usuń z niej kurz i brud za pomocą miękkiej szczotki lub szmatki. Nie używaj do czyszczenia miedzi ostrych narzędzi, takich jak noże lub druciaki, ponieważ mogą one porysować powierzchnię. Po czyszczeniu miedzi wypoleruj ja miękka szmatka, aby przywrócić jej blask. Regularnie czyść miedź, aby zapobiec gromadzeniu się osadów. Uwaga! Niektóre metody czyszczenia miedzi mogą być bardziej skuteczne niż inne. Eksperymentuj z różnymi metodami, aby znaleźć tę, która najlepiej sprawdza się w Twoim przypadku. Podsumowanie. Czyszczenie miedzi w domu jest łatwe i można to zrobić za pomocą domowych środków lub profesjonalnych produktów. Regularne czyszczenie miedzi pomoże utrzymać jej piękny wygląd przez długie lata. Miedź to piękny i szlachetny metal, ale niestety z czasem może pokrywać się nieestetycznymi osadami. Dzieje się tak z dwóch głównych powodów. Miedź wchodzi w reakcję z tlenem z powietrza, tworząc na swojej powierzchni warstwę tlenku miedzi. Ta warstwa początkowo ma kolor brązowy, ale z czasem ciemnieje, a z do uzyskania czarnego odcienia. Na powierzchni miedzi może również osadzać się płytka nazębna, czyli mieszanina kurzu, brudu i innych zanieczyszczeń. Płytka nazębna ma zazwyczaj kolor zielonkawo-biały.
Na szczęście istnieje wiele sposobów na czyszczenie miedzi w domu. Oto kilka najpopularniejszych metod. Ocet i sol to naturalne środki czyszczące, które są skuteczne w usuwaniu zarówno czarnych, jak i zielonkawo-białych osadów. Wystarczy wymieszać ocet i sol w równych proporcjach, a następnie nałożyć paste na miedziana powierzchnię. Pozostawić na kilka minut, a następnie spłukać woda i wypolerować miękka szmatka. Ketchup zawiera kwas pomidorowy, który również może pomóc w usuwaniu osadów z miedzi. Wystarczy nałożyć ketchup na miedziana powierzchnię i pozostawić na kilka minut, a następnie spłukać woda i wypolerować miękka szmatka. Sol i cytryna to kolejny naturalny sposób na czyszczenie miedzi. Wystarczy posypać miedziana powierzchnię sola, a następnie pocierać ja połowka cytryny. Spłukać woda i wypolerować miękka szmatka. Soda oczyszczona jest również skutecznym środkiem czyszczącym, który można stosować do czyszczenia miedzi. Wystarczy wymieszać sody oczyszczona z woda, aby uzyskać paste, a następnie nałożyć ja na miedziana powierzchnię. Pozostawić na kilka minut, a następnie spłukać woda i wypolerować miękka szmatka. Olej z nasion, taki jak olej lniany lub olej rzepakowy, może pomóc w ochronie miedzi przed utlenianiem. Wystarczy nałożyć cienka warstwę oleju na miedziana powierzchnię i wypolerować miękka szmatka. Jeśli naturalne metody czyszczenia nie przynoszą pożądanych rezultatów, można zastosować środki chemiczne. Należy jednak pamiętać, że środki chemiczne mogą uszkodzić miedź, dlatego należy je stosować ostrożnie. Miedziane monety można czyścić za pomocą roztworu amoniaku i wody. Wystarczy wymieszać amoniak i wodę w równych proporcjach, a następnie zanurzyć monety w roztworze na kilka minut. Następnie wyjąć monety, spłukać woda i wypolerować miękka szmatka. Czarne i zielone naloty na miedzi można usunąć za pomocą szczotki drucianej lub papieru ściernego. Należy jednak pamiętać, że szczotka druciana lub papier ścierny mogą porysować miedź, dlatego należy je stosować ostrożnie. Rdzę na miedzi można usunąć za pomocą roztworu octu i wody. Wystarczy wymieszać ocet i wodę w równych proporcjach, a następnie zanurzyć miedziana powierzchnię w roztworze na kilka minut. Następnie wyjąć miedziana powierzchnię, spłukać woda i wypolerować miękka szmatka. Teki, samowary lub imbryki miedziane można czyścić za pomocą roztworu sody oczyszczonej i wody. Wystarczy wymieszać sody oczyszczona z woda, aby uzyskać paste, a następnie nałożyć ja na miedziana powierzchnię. Pozostawić na kilka minut, a następnie spłukać woda i wypolerować miękka szmatka. W internecie można znaleźć wiele poradników na temat czyszczenia miedzi. Warto zapoznać się z kilkoma poradnikami, aby wybrać metodę czyszczenia, która najlepiej odpowiada naszym potrzebom. Czyszczenie miedzi w domu nie jest trudne, ale wymaga cierpliwości i dokładności. Stosując się do powyższych wskazówek, można przywrócić miedzianym przedmiotom ich dawny blask.